Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku sobie nagramy Q&A. Jeżeli macie jakieś pytania fajne, to oczywiście zadawajcie w komentarzu. Zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek. Wydaje mi się, że trochę rzeczy się pozmieniało od poprzedniego Q&A. Sobie tylko wybierzemy zestawik i zaczynamy. Czy lubisz nagrywać? Oczywiście, że lubię nagrywać. Nagrywam już długo. Możecie sobie po prostu sprawdzić na moim kanale najstarszy filmik, w którym roku został wydany. Wydaje mi się, że jakoś 2018 może, czy coś takiego. Jak tak dobrze montujesz trailery? Ja osobiście trailerów nie robię, bo po prostu nie umiem. Trailerami na xdmc.pl się zajmuje po prostu Xcoder, którego po prostu możecie znać jako administratora serwera. Dobra, jakieś tutaj... Oj, nadchodzą. Ej, dobra, sobie wezmę ten miecz, bo on ma szarpa. Dobra, leżeć. Gdzie są refy? Dobra, tutaj. Czy będzie coś mocarnego? Mocarnego to co najwyżej to szykujemy na xdmc coś fajnego. No, dużo zmian, dużo trybów. Wydaje mi się, że każdemu przypadnie do gustu. I to jest właśnie tyle pytań od gracza, użytkownika. Dobra. Ej, nie no. Nie no i zleciałem. Następne pytanie jest, zrobisz event żelaznej temy siłkę 1? Nie wiem, jakby co to miał być za event za bardzo, nie rozumiem. Zrobisz szybkie teparki jak na Dragonie? Wydaje mi się, że szybkie teparki są na serwerze poniekąd, ponieważ mamy areny teparkowe płaskie, jak i areny teparkowe zwykłe i są skrócone koksy, że koks trwa 15 sekund, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie. Są na serwerze dostępne chyba 3 koksy, jak się nie mylę, już nad limitów nie pamiętam, więc limity są po prostu skromne, dostępne dla każdego, bo jest to mega drop i nie trzeba jakoś tryhardować zbytnio, żeby mieć jakiekolwiek itemki. No nie, no i mnie zrzucił. Co myślisz o gildii XYZ? Nie wiem, czy to jest po prostu XYZ podpisana, tak jak macie na przykład maila angielskiego, że podpisujecie byle jak. Nie rozumiem i za bardzo też nie wiem, co to za gildia. Jeżeli cię nie satysfakcjonuje odpowiedź, daj znać. Ej, nie mogłem go bić, bo miał jakąś tą zrobioną ochronkę jeszcze przez chwilę, taki szybki byłem. Następne pytanie jest od Molly Abuser. Zrobisz tryb Mega Drop 1.16.5 lub serwer 1.16.5 cokolwiek na serwerze, najlepiej na diaksety. Tak, będzie Mega Drop 1.16.5 na xdmc.pl. I czy na diaksety to jeszcze nie wiemy, bo nie wiem po prostu co jest lepsze, na set czy po prostu diamentowy. Więc po prostu to jest wszystko do ugadania, bo ja sam osobiście na 1.16 się nie umiem bić. Więc to wszystko jest pewnie do zankietowania, nie? Ale ci ludzie są słabi, ci wszyscy.
Zobacz, jak on no nie, no i mnie sknokował, tylko dlatego wygrał. Następne pytanie od Seriusek. Co sądzisz o xNilex? Wydaje mi się, że robi całkiem niezłą robotę. Ma wiele popularnych serwerów, tabmc i inne poboczne projekty, które na przykład ma serwery jakichś youtuberów, co mają po kilkadziesiąt tysięcy subskrybentów. A skąd to wiem? Na Discordzie ma opis po prostu swój. No kurde, każdy ma oczywiście opis, ale tam ma wpisane po prostu, na jakich serwerach on po prostu urzęduje, nie? Czy gildia Witam to Łamagi? Tak, gildia Witam to Łamagi i po prostu każdy z nich jest brany na dziąsło. No po prostu bez żadnego precedensu, tak, bez żadnego pardonu. Czy kiedy nagrywałeś swój pierwszy odcinek, czy ktoś ci pomagał? Pomagał mi jedynie kto ustawić mi to te OBS-y. Na początku to chyba się nagrywało, czy tam montowało w Camtasia, czy jakoś tak. To coś takiego, to mi pomagali tylko skonfigurować, nie? Pod nagrywanie, bo nie umiałem za bardzo. Nie, no każdy mnie knokuje no, pod ziemię. Kiedy nowy tryb na XDMC? Wydaje mi się, że w wakacje, coś takiego. Tak mi się zdaje, że już będzie pełna ofensywa, a jak będzie mega drabina 16.5, no to kupię tylu youtuberów, że wydaje mi się, że na pierwszej edycji powinno być z 400 osób, więc wydaje mi się całkiem nieźle. Czy jesteś gejem? Nie, nie jestem gejem. Co sądzisz o Lizuś Smurfie i jego kolegach? Nie wiem, kim jesteś, nie chcę wiedzieć. <laughs> Następne pytanie jest od Złotuje. Co skłoniło cię do stworzenia własnego serwera w Minecraft? Skłoniło mnie to do tego, że po co mam promować nagrywając czyjegoś serwera, jak po prostu mogę robić to samo u siebie, nie? Wiesz, o co chodzi. To jest tak samo, jakbyś poszedł do pracy, że jak on by mnie zrzucił z tego jaja, że po co masz pracować dla kogoś, nie? Jak możesz u siebie. No podobne myślenie, wiecie, o co chodzi. Ej, prawie go zabiłem z tego łuku. Następny pomysł od Flejtu. Skąd pomysł na nazwę? Za bardzo to nie wiem. Tą nazwę mi wymyślił brat, w sensie on mi kiedyś taki nick ustawił i ja nie wiedziałem nawet, jak ten nick się pisze, nie? Bo my graliśmy tam na jakimś serwerze i zawsze wiedziałem, że źle nick wpisałem, ponieważ nie miałem itemów, nie? A na tych serwerach to jeszcze to były takie stare serwery, to chyba było z działkami, że się wchodziło jakby w portal, nie? O, i Strange'a, i zwycięstwo pierwsze, elegancko. Że na przykład, żebyś wtedy w portal, to miałeś taki Żeby gdzieś na inny świat, to mieć taki portal, zaraz wam zbuduję mniej więcej, jak on wyglądał. Masz dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny. Najczęściej ten portal był jakby z gąbek i ułożony. Zaraz wam pokażę mniej więcej jak. Tylko muszę sobie bloki wziąć. Dobra. Tylko, o, coś takiego. I tu była woda, nie? Że tak się wskakiwało i była woda. I was tepało na jakiś inny świat. No tylko to było dawno temu, nie? Ty, zobacz tego, jak się czai. Czy na xdmc będzie kiedykolwiek grał malti? Wydaje mi się, że maltixon nigdy nie zagra na xdmc, ponieważ on mnie nie lubi. Nie lubimy się w sumie nawzajem ze złodziejem. A dlaczego ze złodziejem? No to oszukuje na top donate, chyba wydaje mi się, że każdy o tym wie. Co, no w sensie na top donate, że na przykład top 1 donate na przykład wygrywa moderatora i sam się przebija fake donate'ami, że na przykład jak ktoś wyśle mu donate'a, to mówi, że ten donate jest kradziony, czy coś takiego i gościa usuwa nawet jak wygrywa. Następne pytanie jest od Dawid Pastor. Czy będziecie naprawiać serwer pod względem aktywności? Za bardzo nie rozumiem tego pytania. Pod względem aktywności administracji czy graczy, bo jeżeli chodzi ci o administrację, no to administrację mamy. Mamy rotów, no rotów jest łącznie, można by powiedzieć 4, bo również to stara jakby można tak po prostu zaliczyć. I chatmodów mamy po prostu, no nie chatmodów, a helper jest 1 i chatmod jest 1, więc wydaje mi się, że więcej nie potrzeba, bo anti-cheat jest dość dobry i nikt się nie skarży ani nic, a jak tego, to jak coś się stanie złego, to oczywiście wystarczy stworzyć ticketa. Ticketa, no to na przykład czekacie chwilę, no kurde ty. A wydaje mi się, że lepiej mieć dwóch, znaczy mniej administratorów, co na przykład mają mniejszy dostęp niż paru, a słabych, nie? W sensie wiecie, że na przykład więcej tych administratorów, a będą nielojalni, nie? Czy jak to nazwać? Że nie będą robili takiej dobrej roboty, na przykład dałbyś, wam się najbardziej chodzi o to, że czekacie na backupa, ale jak jesteście na serwerze, gracie na xdmc, to nie musicie być online na serwerze, żeby otrzymać backupa. I najczęściej z was tak się prujecie o te backupy, a na przykład dając backupy, na przykład, nie wiem, graczowi jeden powitanie, no dałem przykład, bo to jest taka małpa, że dawałby backupy na przykład swoim kolegom bez powodu, jeden na przykład da drugiemu killa, jeden odda drugiemu backupa bez zabierania temu poprzedniemu i już jest kopiowanie rankingu, a również wtedy można kopiować itemy, nie? Że ty zabijesz mnie, mam klucze przy sobie, dwa staki i tak w kółko i z dwóch staków się robi 4 staki, z 4 staków robi się 8 staków i wydaje mi się, że aż na tyle nie ma sensu ufać tym ludziom, tylko jak już do takich drobnych rzeczy, jakaś obsługa ticketów, no taka na podstawowych zasadach, jakaś pomoc po prostu, jak ktoś zrobi coś brzydkiego, jakieś przewinienie, zmutowanie za groźby jakiekolwiek, udostępnianie IP danych osobowych, coś takiego, to wydaje mi się, że do czegoś takiego to To można bezproblemowo zaufać. I wydaje mi się, że za niedługo będziemy otwierali rekrutację na boxa PvP, jak i na Mega Dropa, bo kurde, bo ja jestem z takiej, że lepiej mieć więcej niż mieć mniej, nie? Dobra, poleciał. A ja się spalę zaraz. No ale świnia z niego. Jeżeli wam się spodobał taki materiał, to wiecie, co robić. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. I zawsze jak robimy rekrutację, to nie rozumiemy ludzi, którzy po prostu nigdy nie grali albo mają słabą aktywność i robią podanie. Masz słabą aktywność i co, myślisz, że się dostaniesz w ogóle do administracji? Najpierw trzeba w ogóle, wiesz, czy grałeś, czy byłeś karany, mutowany, jakieś przewinienia, jak się zachowywałeś. Bo na przykład jak przyjmujemy na chat moda i wchodzimy na czat ogólny i widzimy tam mnóstwo obelg, udostępnianie danych osobowych, IP, jakiekolwiek groźby, to oczywiście gracz jest od razu następnie skreślony i bez owijania w bawełnę to wszystko. Mam nadzieję, Wam się podobało. Do widzenia.